Cześć, witam Was serdecznie po świętach przed Nowym Rokiem. ArekOdDrukarek z tej strony. Dziękuję Wam serdecznie za wszystkie interakcje i życzenia świąteczne. Na życzenia noworoczne przyjdzie czas, moi drodzy, przed samym Sylwestrem. Natomiast dzisiaj do sprawdzenia mamy urządzenie Brothera T710W. A dokładnie co w nim było, zaraz Wam wszystko wytłumaczę. Natomiast pamiętajcie, Printworld Sklep to jest reklama, a my zabieramy się za urządzenie, żeby zobaczyć, jak ono drukuje po wczorajszych wszystkich naszych zabiegach. Co w tym urządzeniu zrobiłem? To urządzenie jest dość mocno eksploatowane i chciałbym sprawdzić, bo wczoraj nie zdążyłem, ile stron ono wydrukowało. Natomiast klient twierdzi, że chyba będą musieli wymienić na drukarkę laserową. Co tutaj było w tym urządzeniu? Poza konserwacją głowicy, która była następstwem tym, że słuchajcie, w tych zbiornikach czasami po pewnym czasie musicie zwrócić uwagę, kurwa, no przepraszam za epitet, ale nie widać, ile jest atramentu. To, że to jest brudne, to nie znaczy, że tam jest atrament. Klient do mnie to przyniósł, mówi, że jest. Nie, nie było. Ani w jednej celi, ani w drugiej, ani w czarnej celi. Po prostu on jest brudny i wężyki były puste. Po zalaniu oczywiście trzeba było zrobić całą, tak, uzupełniono, dobra, niech się wyzeruje. Całą procedurę, dobra, otworzyłem. Dobrze, zakończ. Zakończ, ok. Uzupełniłem i całą procedurę przerzucenia atramentu łącznie z czyszczeniem głowicy w tym urządzeniu, żeby uzyskać wydruk. No wyłącz się. Ok, tak, tak. Więc teraz zostawiłem to specjalnie na noc, żeby sprawdzić, jaka będzie też jakość wydruku. Teraz, drogi przyjacielu, nie odbieram. I robimy obsługę, jakość, sprawdź jakość, ok, wcisnij start, więc wciśnijmy ten start. Niech się wydrukuje, a ja zobaczę. Halo, słucham?
Kurier DHL z tej strony. Chciałem się spytać, czy tam na Sienkiewicza będą mieli pieniążki, bo mam jedną paczkę do pana.
No mamy.
Dobra, to ja tam przez 20 minut i będę sprzed.
Dobra, na razie, cześć. Dobra. Słuchajcie, wydruk jest fantastyczny, jeżeli chodzi właśnie o tą drukarkę, natomiast sprawdźmy sobie, ile ona przerzuciła kartek. We wnętrzu tego urządzenia widać, że no, jest zapylenie. Ja ściągnę kamerę z tego względu, że później będzie... Chciałbym Wam menu pokazać, jak ono wygląda. Czyli no zapylenie jest jak najbardziej mało atramentu. Dobra, uciekaj. Mało którego atramentu nie wiem, ale prawdopodobnie cyjanowego trochę się zbliża ku końcowi, więc wejdźmy i zobaczmy, ile tutaj... Ile kartek zostało wydrukowane z tego urządzenia. Zobaczmy taką rzecz. Wejście do menu w tych nowszych urządzeniach deko inne. Dwa sposoby. Wyciągacie kabel, trzymacie tutaj przycisk czarny, przepraszam, kolorowy, uruchamiacie, jest 0, wartość 0,80 i później też klikacie lub standardową, milionowo razy powtarzaną procedurę, czyli menu, mono, menu, mono. I teraz przejście do wartości 80 nic nie da. Zobaczcie.
Error code. Nic więcej, tylko tym jedziecie. Widzicie? I teraz będzie szczytywało to, co nam potrzebne, czyli tak. My chcemy przejść, tutaj nic nie jest zablokowane, i tutaj byśmy chcieli przejść do page. Purge, nie, page. Purge to będzie odpowiadać za przepełnienie. Taką wartość jak page. Gdzieś page count jest. Ok. Zobaczcie, 37 181. Czy to jest dużo dla tego urządzenia? Nie, nie dużo, bo ja w drukarkach starszych z serii J100, 105 miałem po 50-60 tysięcy, one nadal drukowały, także ja uważam, że to urządzenie nie jest zbyt mocno eksploatowane i ono jeszcze naprawdę na głowę wracasz, naprawdę może posłużyć. One są przyszykowane po większe przebiegi. Ja spodziewałem się, że jak klient mi powie, że jest dużo eksploatowana, że jednak ta drukarka będzie miała co najmniej z 50 tysięcy, to wtedy bym powiedział, że możliwe, że tak. Tutaj nie. Różnica między wejściem do menu w innych urządzeniach tym, że zauważcie, jak zrobiłem tą procedurę, to wartość 80, jak w starszych urządzeniach klikamy OK, tu mamy error code, a szukamy sobie bez problemu jako kolor kopia wszystkich tych wartości, które są nam potrzebne w danym momencie do sprawdzenia bądź do zresetowania licznika, jeżeli Wam się przepełni, a jeszcze pampers będzie duży. Ja w tym momencie się oddalam, bo już kurier dzwoni. Trzymamy przygotowane <laughs> pieniądze, bo dwie kopiarki kupiłem dla klientów, żeby jednak nie płacić podatków, a coś było do sprzedania. Może je zjem za 2 miesiące, jak nie będę miał co jeść, ale lepiej w ten sposób niż oddawać te pieniądze, a firma będzie miała co sprzedawać. Moi drodzy, widzimy się w tym tygodniu na pewno jeszcze raz. Spróbuję to wrzucić, żeby Patryk nam to opublikował jutro albo dzisiaj, nie wiem jak zdążę. Natomiast będziemy z życzeniami noworocznymi. Ten rok sobie krótko podsumujemy, ile was było, ile obejrzeń i tak dalej tego kanału, bo wy go tworzycie, ja dla was nagrywam, bo gdybym nie miał dla kogo nagrywać, tego bym nie robił. Szerujcie, udostępniajcie, komentujcie i wtedy niosą się treści dalej. Dziękuję za atencję i widzimy się jeszcze w tym roku. Dzięki, cześć, hej.